Tematem mojego projektu jest właśnie reguła proporcji złotego podziału, w szczególności zaś to, czy i jak wpływa na naszą percepcję. Złoty podział, inaczej zwany złotą proporcją lub boską proporcją, to podział odcinka na dwie części, tak że stosunek długości dłuższej z nich do krótszej jest taki sam jak całego odcinka do części dłuższej. Złoty podział wykorzystuje się często w estetycznych, proporcjonalnych kompozycjach architektonicznych, malarskich, czy jak w przypadku moich prac fotograficznych. Złoty podział znany był już w starożytności i przypisywano mu ogromne walory estetyczne. Moja praca obejmuje materiał z obszaru sztuki, szczególnie z obszaru fotografii i kompozycji. Dotyka też pewnych elementów z psychologii, z dziedziny spostrzegania. Celem mojej pracy było zweryfikowanie tezy, jaką postawiłam, mianowicie takiej, że fotografie wykonane według kompozycji złotego podziału są odbierane przez ludzi jako ciekawsze, przyjemniejsze do oglądania od tych wykonanej wbrew y, zasadzie złotego podziału. Chciałam sprawdzić, czy istotnie złoty podział jest aż tak ważny dla kompozycji i dla ludzkiego oka. Najpierw powiem kilka słów o przygotowaniach. Sporo informacji pozyskałam podczas wykładów, yy, które odbywały się na plenerze. Część zgromadziłam z książek, które mam w domu, ale korzystałam także z internetu. Yy, najpierw więc czytałam, notowałam, a potem, czyli gromadziłam informacje. Przebieg mojego badania zaplanowałam w ten sposób, że najpierw wykonałam szesnaście par niemal identycznych fotografii. Niemal, ponieważ różniły się kompozycją. Jedna z nich była wykonana zgodnie z zasadami kompozycji złotego podziału, a druga z nich wbrew tej zasadzie. Każdy badany proszony był o to, aby z każdej pary fotografii wybrać tę, która wydaje mu się przyjemniejsza w odbiorze.
W ten sposób przebadałam czterdzieści osób. Następnie policzyłam wszystkie wyniki, czyli przeanalizowałam i zanotowałam każdą parę fotografii oddzielnie. Na przykład spośród dwóch fotografii pary A zdjęcie ze złotym podziałem wybrało trzydzieści cztery na czterdzieści osób, natomiast fotografię bez złotego podziału wybrała reszta, czyli sześć na czterdzieści osób. Następnie obliczyłam, ile średnio osób wybierało fotografię bez złotego podziału, a ile ze złotym podziałem. Okazało się, że aż siedemdziesiąt sześć procent badanych wybierało z pary fotografii tę, która była ze złotym podziałem. Dała mi potwierdzenie mojej tezy, że fotografia z-, wykonana według złotego podziału jest chętniej i przyjemniej odbierana przez ludzkie oko. Potwierdziło się w praktyce to, o czym wcześniej czytałam w książkach. Chętnie wykorzystam to w moim dalszym fotografowaniu.